Na basenie w Mościcach odbyła się już kolejna edycja zawodów o Mistrzostwo Tarnowa w pływaniu indywidualnym i sztafetowym. W zawodach biorą udział pływacy ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Jednym słowem wszyscy uczniowie, którzy wody się nie boją i chcą zmierzyć się z innymi.
Są to zawody końcowe weryfikujące umiejętności uczniów. Pierwsza trójka i czwórka z każdych zawodów, z każdego stylu kwalifikuje się do zawodów wojewódzkich.
A chętnych było niemało. W ciągu zawodów przez basen przewinęło się około 600 zawodników, a wśród nich tacy, w których żyłach płynie prawdziwie rybia krew.
W tarnowskim pływaniu jest bardzo wiele talentów, także z każdym edycją zawodów, każdym edycją nauki pływania, którą też prowadzimy, te talenty się pokazują. Bardzo dużo uczestników tutaj jest tych zawodów już wychowanych tutaj przez nas na basenie w trakcie nauki pływania.
Jak się pływało?
Super, bardzo ciekawie i <laughs> chcę jeszcze raz.
Każdy się przykłada, każdy daje wszystko z siebie i pomimo tego, że spadają okularki, spadają czepki, to wszyscy do końca płyną i walczą na maksa.
A więc wszyscy ci, którzy jeszcze nie zabierali się za pisanie matury, mogą pokazać, na co ich stać na mościckim basenie. Wystarczy czepek, strój, okulary, no i wola walki w prześciganiu rywali. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.